Witajcie z Warszawy. Za chwilę lecę do Katowic lotem. Przed chwilą przyleciałem z Bydgoszczy, więc to jest taki, no, kontynuacja trip reportu z Bydgoszczy do Warszawy. No i teraz jest trip report z Katowic, z Warszawy do Katowic. Fajnie, że jesteście, trzymajcie się i oglądamy razem ze mną. Nie, lecimy razem ze mną. Mój lot 16:50 do Katowic, lot 3885 z wyjścia numer 1. W Katowicach teraz jest 14 stopni. Wyjście numer 1 znajduje się zaraz na prawo, jak się wchodzi z kontroli bezpieczeństwa. Jest jakby od strony no, hoteli tam wejścia tak naprawdę, no nie od strony pasa. Więc już tu kilka razy ostatnio leciałem do Krakowa i do Katowic. No i to tutaj właśnie już dużo ludzi stoi, bo ma być chyba pełny samolot z tego, co widziałem. Więc fajnie. Się okaże naprawdę, ile będzie, no ale zawsze jak dopiero będą ci ludzie. No. O. Tutaj jest jedyneczka i tam już parę osób. Tutaj stoi, obsługa też już jest, także fajnie. Boarding 16:20, czyli za 10 minut. I proszę Państwa, idę do samolotu, niestety przez autobusem. No zobaczcie, rządowe maszyny stoją. Musimy poczekać na Maxa, który został wypchany przed chwilą do stanowiska, no i możemy dalej jechać. Ale tu korki, no mówię wam, <laughs> co chwilę muszę zatrzymywać się. A ten do Wrocławia. Przed chwilą Embraer stał, a ten to już nie wiem dokąd.
Ale nie, żeby dali telefon, nie? Na grillu,
Same drinki tu stały. A tu kolejny. I słońce.
Albo najpiękniej jest na Ponad 2 tygodnie. Ciekawe, teraz były te wszystkie lockdowny, co względy, nie? My tutaj pojechali zupełnie w ciemno, czy to tam działa, czy nie działa to hurtownia, nie? Zupełnie ruszymy w ciemno. Wydaliśmy kasę w ciemno, no trudno, ale...
Jeszcze dalej jedziemy.
Czy nie? Posamen pojedzie.
Proszę. Ależ kolejka. Dzień dobry. 19D. Przy oknie znowu. Aj, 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 aj. Dobra, i taki mam widok, super. To jeszcze może pokręcę w takim razie.
Ale silnie wystarczy.
Nasz lot do Katowic to jedynie 35 minut. Pogoda w Katowicach w zasadzie jest taka sama jak tutaj. Jest bardzo niewielkie zachmurzenie, a temperatura to dokładnie tyle samo co tutaj, 11 stopni Celsjusza. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę miłego lotu. I dodatkowo chciałem powiedzieć, że czekam jeszcze na ostatnich trzech pasażerów tranzytowych, powinni być tutaj za lada moment, także spodziewamy się, że w Katowicach powinniśmy być na nasz czas rozkładowy. Bardzo Państwu dziękuję jeszcze raz i jeszcze raz życzę Państwu przyjemnego lotu.
Życzymy Państwu miłego lotu. Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of LOT Polish Airlines, Star Alliance and our partner airlines, I would like to welcome you aboard our plane on the direct flight to Katowice. Ladies and gentlemen, please be advised that in the event of sudden drop in cabin pressure, the protective masks must be removed before wearing oxygen masks that fall automatically from the panels above your head. Remember that in case of evacuation, all your hand luggage must be left on board. Should you lose your electronic device, it gets stuck between the seats, its battery is damaged, hot, or produce smoke, please immediately notify a crew member. Thank you for your attention.
40. A ten cały czas
Cabin crew, PLS departure.
Bands and water. Enjoy your meal and thank you for your attention.
15 minut do lądowania, co będzie oznaczało, tak jak się umówiliśmy, będziemy na czas lub parę minut przed naszym czasem rozkładu. Aktualna pogoda na lotnisku jest całkiem dobra, 13 stopni Celsjusza, lekkie zachmurzenie. Bardzo Państwu dziękuję i życzę dobrego wieczoru.
Yeah. But I heard you. No, I think no.
May I ask you to close your tray table? Thank you.
Why not? Oh, no problem. Yeah, because the captain speaks 25 minutes flight. Yeah, we get landing. Yeah, really. Less than 10 minutes before landing at the departure. I had, but there is not so much, so many options. There were not so many options. Poland, Germany, some Italian city, and Poland, some Polish cities, Katowice, and Hungary. Because Debrecen. So because of this their currency, I didn't prefer to Germany and Western Europe country. And I love it. Yeah, Hungary and Poland. That was a much better option because close to Krakow.
I
Krakow is the capital of that city, and also which what flight they have from Katowice to another Europe city. Yeah,
Landing in 3 minutes.
even €5, but by Friday, yeah, before Krakow, Poland, another Poland,
Landing in 3 minutes.
even €5, but by Friday, yeah, before Krakow, Poland, another Poland, even
Landing
Yeah, you know, like it's only even for Istanbul, it's a district of area. I mean, for example, Beşiktaş, I don't know.
But I understand what you're saying.
Proszę Państwa, wylądowaliśmy w Katowicach. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do momentu zatrzymania samolotu na stanowisku postojowym i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Prosimy o zachowanie ostrożności podczas otwierania schowków bagażowych, gdyż znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść. Przed wyjściem z samolotu prosimy o sprawdzenie, czy zabrali Państwo ze sobą cały bagaż podręczny i wszystkie rzeczy osobiste. Aby zarezerwować kolejną podróż z nami, zapraszamy na stronę lot.com. Zamieszczamy tam na bieżąco nasze najnowsze oferty. W imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT, Sojuszu Star Alliance oraz linii partnerskich życzymy Państwu miłego wieczoru. Załoga kapitana Marka Michniaka ma nadzieję ponownie spotkać się z Państwem na pokładach naszych samolotów. Dziękujemy i do zobaczenia. Ladies and gentlemen, we have landed in Katowice. Please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft comes to a complete stop in its final parking position and the fasten seatbelt sign is switched off. Please be careful while opening the overhead compartments, as items may fall out. Before you leave, check that you have taken all your hand luggage and personal belongings with you. To book your next flight with us, visit lot.com. Our most recent and most interesting offers can be found there. On behalf of LOT Polish Airlines, Star Alliance and our partner airlines, wish you a nice evening. The crew of Captain Marek Michniak will be happy to meet you again on board our planes. Thank you and see you soon.
Here, I will check it out. Mariachka Toilet is interesting. There's a shopping mall restaurant. Yeah, kind of not the biggest, but Galleria is one of the shopping mall. The biggest one in Krakow. The second one is and we can exploring around this area. Yeah, from your hotel to Mariachka Street, this place. Yeah, very close. Just 1 kilometer, 15 minutes, even less than 20 minutes. And this place, the hotel, kind of Train station, they take one more car, then you take the bus to go there. I don't know if you I can say all the numeric they have. And if you use public transport, bus, you can take bus everywhere. I don't know. There was a
Do widzenia.
Do widzenia.
I proszę Państwa, autobus. 12 stopni. I autobusem będziemy jechać do terminala, bo to jest akurat non-Schengen, więc nie da się iść pieszo. Dobra. Czy się zmieszczę w ogóle? O, zobaczcie, tutaj przyleciał bus z Hani, czyli Kreta, Grecja, a Katowice. Ja teraz biegnę, ale i tak nie zdążę prawdopodobnie. Patrzcie, <laughs> co to się stało? Ale tego tu jest. To WAW Katowice 3879. Chyba zgubiły się te. Pełno było tych. Pełno było bagaży takich z poprzednich lotów z Warszawy. Ciekawe, o co chodzi. O, tam będzie. Czy już był z Neapolu bagaże? Antalya. Ciekawe, gdzie będzie Warszawa. Bo tu na pewno nie. <laughs> Przynajmniej na tych, które jest tam opisane. Dobra, ja lecę, zobaczę, czy jest mój autobus, czy ucieka. Jak nie, to po prostu się z wami na spokojnie pożegnam. No nic, już mi autobus odjechał, ale mam za pół godziny następny. Teraz już nie ma problemu tak naprawdę, bo samochody, autobusy jeżdżą co chwilę z Pyrzowic do Katowic co pół godziny i tak naprawdę czasami jeszcze rzadziej, jeszcze częściej w sumie, nie rzadziej, co ja mówię. No zaraz zobaczycie, jakie teraz jeżdżą autobusy z Katowic do Katowic. AP na ulicę Sądową. Zobaczcie, jeżdżą w ciągu dnia co pół godziny, obojętnie czy wolno od pracy, czy nie wolno od pracy, oraz M11 jeździ co godzinę w tygodniu, a wolne od pracy co 2 godziny. Ja sobie tym pojadę. Czyli mam jeszcze ile? No pół godzinki, to na spokojnie sobie tutaj posiedzę. To na tyle z tego trip reportu. Nie wiem ile, jaki długi wyjdzie, ale no pewnie trochę mniej takich jakby moich przebitek, bo głównie lot będzie, prawda? Bo tam na lotnisku w Warszawie jakoś dużo nie nagrywałem, ale fajny był lot, bo przy zachodzącym słońcu, więc myślę, że wam się może podobać. Mi się bardzo podobał ten lot. Także dzięki za oglądanie. Przypominam, przeleciałem się teraz z Warszawy do Katowic. Była to kontynuacja lotu z Bydgoszczy do Warszawy.
Także dzięki, że oglądacie, trzymajcie się i do następnego. Może coś jeszcze w tym roku, chociaż nie wiem, nie przewiduję za bardzo nagrywania w tym roku jeszcze. To trzymajcie się i do przynajmniej następnych lotów na pewno w przyszłym roku. Cześć.